Jest mi bardzo miło gościć fantastyczną publiczność na nowym projekcie realizowanym w Zakliczynie podczas nowego projektu, a to jest festiwal Co nam w sercu gra, dofinansowany przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Co nam w sercu gra, czyli to, co jest najlepsze w Zakliczynie i w okolicach. I podczas konkursów muzycznych, plastycznych i również krasomówczych mogliśmy się przekonać, jak mamy fantastycznie utalentowaną młodzież i dzieci. I mogliśmy też pokazać najlepsze zakliczyńskie produkty kulturowe.
Festiwal Co nam w sercu gra to jest inicjatywa Stowarzyszenia Klucz. Tutaj wspólnie z Urzędem Miejskim w Zakliczynie właśnie realizujemy to zadanie. Na to zadanie udało się uzyskać również środki rządowe, środki z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w kwocie 45 tysięcy właśnie z Funduszu Promocji Kultury, bo właśnie tą kulturę, kulturę ludową chcemy tutaj promować, pokazując właśnie naszych lokalnych artystów.
To bardzo ważne, aby promować nasze dziedzictwo kulturowe, z którego znana jest Małopolska, ale też doskonale wiemy, że w takich małych, lokalnych regionach, jak tutaj gmina i miasto Zakliczyn, również możemy odnaleźć wiele talentów. I ważne jest, aby w tym trudnym dla nas wszystkich czasie integrować mieszkańców, aby mogli właśnie uczestniczyć w tego typu wydarzeniach kulturalnych, aby mogli się spotkać ze znajomymi, z rodziną, z sąsiadami i również mogli posłuchać tego dziedzictwa kulturalnego, z którego słyniemy. Bo dzisiaj są z nami również koła gospodyń wiejskich, które pokazują to, co najpiękniejsze w regionie zakliczyńskim, bo przecież Zakliczyn słynie z przepysznej fasoli i ją też musimy promować. Te wszystkie wyroby, które są właśnie z użyciem tej fasoli, też powinny być pokazywane i bardzo się cieszę, że tak duże zainteresowanie i tak wielu mieszkańców przybywa tłumnie właśnie na to wydarzenie muzyczne, które zostało zorganizowane na rynku w Zakliczynie.
Wczoraj na rynku odbyły się dożynki gminy Zakliczyn. Występowała rekordowa liczba grup wieńcowych, bo aż 19, więc to jest absolutny rekord i bardzo się cieszę, że właśnie nasze społeczeństwo integruje się, przyjeżdża tutaj do Zakliczyna, aby właśnie wspólnie świętować tutaj właśnie w sercu miasta i gminy Zakliczyn na rynku. Od ponad 20 lat odbywają się tutaj właśnie Święta fasoli, festiwale fasoli, dzisiaj tak to nazwaliśmy, aby właśnie podkreślić tą rolę tego właśnie, że wspólnie chcemy tutaj się spotykać, wspólnie chcemy świętować, chcemy właśnie pokazywać ten potencjał tego produktu, który tutaj powstaje. Właśnie fasola powstaje w naszych gospodarstwach tutaj w Dolinie Dunajca, ma też specyficzny, wyjątkowy smak, który właśnie odróżnia fasolę z Doliny Dunajca od innych fasoli, a oczywiście tereny tutaj nad Dunajcem, tak jak Charzewice, Faliszewice, również tereny Zakliczyna samego, czy też Lusławic są naprawdę dobrymi miejscami, gdzie ten groch rośnie, gdzie tutaj jest wytwarzany.
Szczególnie cieszy fakt, że podczas dwudniowej imprezy w sobotę mieliśmy 11. dożynki gminy Zakliczyn. Był prawie cały rynek, natomiast nie spodziewałem się, że tylu ludzi przyjdzie w niedzielę na nowy projekt, czyli Co nam w sercu gra. Jest fantastycznie, jest więcej ludzi niż było wczoraj. Fantastyczne stoiska w ramach jarmarku fasoli i produktu tradycyjnego Małopolski. Nie tylko z Małopolski, ale również z Podkarpacia i z województwa śląskiego. No czego chcieć więcej? Trzeba bywać na imprezach w Zakliczynie, bo one są fantastyczne.